Bracia, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim. Nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa. Sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze, przez poznanie Go, zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach, w nadziei, że upodabniając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już stałem się doskonały, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już zdobyłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną. Pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę w Chrystusie Jezusie. Moi kochani, słuchamy tej wypowiedzi świętego Pawła, z jaką gorliwością on wypowiada się o swojej drodze życiowej, jak całkowicie ją ukierunkował na Chrystusa. Na przykładzie świętego Pawła widzimy, do czego miłość jest zdolna, jak bardzo jest zakochany w Panu, że chce go całkowicie poznać. Widzimy tutaj także pewną różnicę, jeżeli chodzi o podejście właśnie Nowego Testamentu do Starego, bo Stary bardziej zwracał uwagę na powodzenie życiowe, a święty Paweł w Chrystusie odnajduje całe swoje życie. Mówi, że chce poznać Chrystusa zarówno w mocy Jego zmartwychwstania, jak i w udziale w Jego cierpieniach. W każdej więc sytuacji życiowej, i tej, która jest chwałą, i tej, która jest śmiercią, święty Paweł poszukuje Chrystusa i mówi, że to jest sposób, ażeby odnaleźć się w Nim, ażeby uzyskać całą pełnię. Chrystus bowiem rzeczywiście zbawił nas i objawia swoją miłość i dobroć nie tylko w sytuacji, kiedy przeżywamy radość i pociechę, ale także wówczas, kiedy przeżywamy strapienie. Ostatecznie to właśnie przez śmierć przechodzi się do zmartwychwstania. Śmierć, która była czymś najstraszniejszym, staje się bramą ku życiu wiecznemu. Tak więc bierzmy przykład ze świętego Pawła, abyśmy ścigali się z nim w gorliwości. Na ten czas wzrostu naszej miłości przyjmijcie Boże błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.